W dzisiejszym filmie zaprezentujemy montaż okien drewnianych w budynku energooszczędnym. Dom, w którym wykonamy montaż, został usytuowany w sposób umożliwiający pozyskiwanie maksymalnej ilości energii promieniowania słonecznego, zatem największe przeszklenia znajdują się na stronie południowej i południowo-zachodniej budynku. Izolację ścian zewnętrznych stanowić będzie warstwa styropianu o grubości 30 cm, dachu wełna mineralna o grubości 50 cm o wysokich parametrach izolacyjności termicznej. Wszelkie połączenia konstrukcyjne wykonane są w sposób eliminujący możliwość powstawania mostków termicznych. Dom wyposażony jest w system mechanicznej wentylacji z odzyskiem i gruntowym wymiennikiem ciepła oraz kolektory słoneczne do podgrzewania wody. W celu uniknięcia przegrzewania pomieszczeń w miesiącach letnich inwestor zastosuje automatyczny system zewnętrznych żaluzji przeciwsłonecznych. W celu zapewnienia najwyższych parametrów izolacyjności termicznej oraz szczelności, inwestor zdecydował się na zakup okien drewnianych produkcji Sokółka Okna i Drzwi z linii ELITE 92. Okna wykonane z selekcjonowanego drewna sosnowego klejonego warstwowo o profilu szerokości 92 mm charakteryzują się wysoką wytrzymałością oraz izolacyjnością termiczną. W celu uzyskania najwyższych parametrów zastosowano pakiety trzyszybowe przedzielone ramką dystansową typu Thermix o parametrze izolacyjności termicznej 0,5. Dopełnieniem całości jest system uszczelek, dwie uszczelki wrębowe i uszczelka krawędziowa oraz dodatkowa uszczelka termookapnika okna. System ELITE 92 zapewnia najwyższe parametry izolacyjności termicznej i szczelności. Dom budowany z myślą o realnym obniżeniu kosztów eksploatacji oraz komforcie mieszkańców wymaga właściwego doboru materiałów i odpowiednich technik ich wbudowania. W tym przypadku inwestor z producentem okien zdecydowali o wyborze innowacyjnego systemu montażu okien illbruck. Montaż okna w ociepleniu, w skrócie MOWO. Zgodnie z nazwą system ten przewiduje osadzenie okna poza licem muru w warstwie izolacji budynku. Koncepcja MOWO realnie ogranicza możliwość występowania mostków termicznych, m.in. z tytułu braku bezpośrednich łączników mechanicznych, czyli kotew montażowych lub wsporników stosowanych przy tradycyjnym montażu. MOWO jest pierwszym kompletnym systemem mocowania i uszczelniania okna wysuniętego w płaszczyznę izolacji budynku, certyfikowanym pod kątem przenoszenia obciążeń oraz zapewnienia wysokiej szczelności na powietrze, wodę i hałas przy doskonałych parametrach izolacji termicznej złącza okiennego.
Pracę rozpoczynamy od rozładunku dostarczonej na budowę stolarki. Okna powinny być składowane w suchych pomieszczeniach, w miejscach, w których nie są prowadzone inne prace w pozycji prawie pionowej, w celu uniknięcia uszkodzeń przełożone miękkimi przekładkami. Przed przystąpieniem do prac wykonawca weryfikuje wymiary okien w celu właściwego przygotowania elementów nośnych illbruck MOWO. Aby zapewnić szczelność wymaganą dla budynku oraz użytych materiałów, w przypadku naszego domu luzy montażowe górny oraz boczne powinny wynosić około 10 mm, co mieści się w zakresie pracy taśmy rozprężnej dla budynku w standardzie pasywnym. W tym celu weryfikowane są również wymiary otworów montażowych. Przystępujemy do docinania elementów systemu pod wymagane wymiary. Kolejnym krokiem jest wykonanie otworów pod łączniki śrubowe. Zadaniem łączników jest ustabilizowanie profilu nośnego na czas wiązania kleju do uzyskania pełnej wytrzymałości. W tym wypadku jest to 48 godzin. W celu równego docisku profilu do muru, umożliwiającego równomierne wiązanie kleju, wykonujemy gniazda na płaskie łby śrub montażowych. Przed klejeniem dokładnie oczyszczamy klejoną powierzchnię muru. Miejsca klejenia powinny być wolne od pyłów, nierówności i innych zanieczyszczeń. Kolejnym krokiem jest gruntowanie klejonych powierzchni. Do tego celu używamy środka gruntującego AT140. Środek ten dedykowany jest do podłoży porowatych. Jego równomierne rozprowadzenie decyduje o trwałym związaniu kleju z podłożem. Przystępujemy do nałożenia kleju. W tym celu przycinamy końcówkę pistoletu w taki sposób, aby nakładany klej w przekroju uzyskał kształt trójkąta o wymiarach około 9 na 9 mm. Na profile nośne nakładamy dwie wstęgi kleju w odległości około 20 mm od krawędzi. Przystępujemy do klejenia profili nośnych. W celu dokładnego rozprowadzania kleju na powierzchni muru dociskamy profil instalacyjny, wykonując niewielkie ruchy w płaszczyźnie pionowej. Kluczowym momentem jest ustawienie poziomu dolnego profilu nośnego. Osadzone na podkładzie podokiennym i profilu okno nie będzie już w dalszym etapie prac poziomowane. Po dokładnym wypoziomowaniu nawiercamy otwory w murze i przykręcamy profile, stabilizując ich położenie i rozkładając równomiernie docisk na czas wiązania kleju. W przypadku kolejnych profili powtarzamy czynności, nakładając dodatkowo klej na miejsca styków wszystkich elementów. Pamiętajmy, iż system ma gwarantować szczelność, na co kluczowy wpływ ma dokładne naniesienie kleju montażowego.
Nadmiar kleju ściągamy szpachelką, wypełniając powstałe na łączeniach fugi. Klejem wypełniamy również gniazda śrub montażowych. Tak przygotowane profile systemowe mogą przenosić obciążenia statyczne do 200 kg na metr bieżący. Przy czym całe obciążenie przenoszone jest na mur za pomocą kleju szybkowiążącego SP340. Kolejnym krokiem jest montaż okna w przygotowanej ramie illbruck MOWO. W tym celu demontujemy skrzydła ruchome, a ościeżnicę okna układamy w poziomie na miękkich podkładkach. Przystępujemy do montażu podkładu podokiennego, izolatora wykonanego z tworzywa XPS. Aby zapewnić szczelność oraz ustabilizować próg okna, dostawca systemu wykonał podkłady XPS z kanałem na listwę mocowaną w progu okna. Listwę mocujemy mechanicznie, uprzednio nanosząc na jej styk z oknem klej montażowy. Klej nanosimy również na styk podkładu XPS z listwą i progiem okna. Takie połączenie będzie gwarantowało szczelność i stabilność. Przystępujemy do wyklejenia taśmy rozprężnej TP652 Ilmot Trio Plus. Taśma stanowi izolację termiczną styku okna z profilem nośnym. Jest również doskonałym zabezpieczeniem przeciwdeszczowym i przeciwwiatrowym. Dzięki swej unikalnej budowie oraz bocznemu klinowi od wewnątrz ma zróżnicowaną podatność na dyfuzję pary wodnej i jest zgodna z zasadą szczelniej wewnątrz niż na zewnątrz. Swoje zastosowanie znajduje w wyjątkowych projektach budynków pasywnych. Taśma posiada warstwę klejącą, którą montuje się od strony odmurowej okna. Należy pamiętać o właściwym kierunku naklejenia taśmy. Strona biała klinowana musi znajdować się od wewnątrz budynku. Taśmę przyklejamy równomiernie, nie rozciągając jej, a na końcach elementu pozostawiamy naddatek zgodny z luzem montażowym w celu dokładnego doszczelnienia styku po rozprężeniu taśmy. Nadmiar taśmy odcinamy. Wyklejoną w ten sposób ościeżnicę okna wstawiamy do przygotowanego z profilów nośnych otworu. Ustawiamy okno w pionie, sprawdzamy poziom, weryfikujemy przekątne. Przy dokładnym uprzednim przygotowaniu otworu parametry te powinny być zachowane. Przystępujemy do montażu mechanicznego okna z profilem MOWO. W tym celu stosujemy samowiercące łączniki do drewna z łbem umożliwiającym zatopienie w materiale.
Rozmieszczenie łączników musi być zgodne z instrukcją producenta okien. W tym przypadku jest to 15 cm od naroża okna oraz nie rzadziej niż co 80 cm. Długość łącznika musi być dobrana do wymiarów ościeżnicy, luzu montażowego oraz wytycznych producenta łączników odnośnie zakotwienia elementów podłożu. W naszym wypadku łącznie jest to 80 mm. Łączniki montujemy od zewnątrz, ze względu na stałe szklenia okna i brak możliwości montażu od strony wewnętrznej. Taki sposób nie powoduje zarazem konieczności przewiercania okna w widocznym po jego otwarciu miejscu. Po zamontowaniu mechanicznym łączników zakładamy skrzydła okienne. Po skompletowaniu okna mamy możliwość dodatkowej oceny jego geometrii. Sprawdzamy łatwość otwierania, ryglowania zaczepów. W przypadku stwierdzenia nieprawidłowości na tym etapie mamy możliwość regulacji ościeżnicy śrubami montażowymi. W naszym wypadku stwierdzamy prawidłowe funkcjonowanie wyrobu. W ostatnim etapie prac wyklejamy izolację termiczną profili nośnych systemu MOWO. Takie wykończenie gwarantuje wysokie parametry izolacyjności termicznej oraz ułatwia dalsze prace wykonawcom elewacji budynku. W celu zabezpieczenia przed wilgocią użytych do montażu drzwi balkonowych drewnianych poszerzeń dolnych, od strony zewnętrznej próg drzwi łącznie z poszerzeniem wyklejamy pasem folii zewnętrznej z tworzywa EPDM. Folia stanowi bardzo trwałą i elastyczną warstwę izolacji przeciwwilgociowej. Od strony wewnętrznej progi drzwi zabezpieczamy wewnętrzną folią butylową typu ME410. Przed wyklejeniem folii powierzchnię betonu gruntujemy, aby zapewnić połączeniom właściwą przyczepność i trwałość. Budynek jest gotowy do adaptacji wnętrz bez względu na panujące na zewnątrz warunki. Przed oddaniem do użytku inwestor wykona badania szczelności, potwierdzając najwyższe parametry techniczne przegród zewnętrznych oraz energooszczędnych okien Sokółka.